Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam kolejny przepis na ciasto krówkowe. Tym razem z biszkoptami w środku, pyszną masą maślaną. Jest niezwykle miękkie i wilgotne, chociaż w ogóle niczym nie nasączane. Po prostu pyszne. Rozpływa się w ustach. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczniemy najpierw od upieczenia ciasta. Oddzieliłam sobie sześć żółtek od białek. Białka ubiję teraz na sztywno i dodam szklankę cukru.
Jak białka mamy już sztywne, dosypujemy szklankę cukru i ucieramy jeszcze kilka minut. Następnie dodajemy po jednym żółtku. I jeszcze przestudzone, roztopione masło pięćdziesiąt gramów.
Resztę zrobimy już łyżką. Przesieję teraz do masy cztery czubate łyżki mąki pszennej tortowej, dwa opakowania budyniu czekoladowego, u mnie z cukrem, każdy po około sześćdziesięciu gramów, łyżkę kakao. Jeśli chcecie, żeby był jaśniejszy biszkopt, możecie kakao pominąć. I dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Przesiewamy wszystko do masy.
Mieszamy delikatnie drewnianą łyżką lub szpatułką, aż do połączenia się składników.
Masę przelewamy na blaszkę, którą wyłożyłam sobie papierem do pieczenia, sam spód. Blaszka jest o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści sześć centymetrów.
Wygładzamy i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu stopni góra-dół i będziemy piekli około dwadzieścia pięć trzydzieści minut do suchego patyczka.
Ciasto upieczone. Poczekam teraz, aż przestygnie. Ciasto przestygło. Możemy wyciągnąć go z blaszki.
Zdejmujemy papier i przekrajamy nasze ciasto na dwie części. Dolną wkładamy z powrotem do blaszki lub do pojemnika, w którym będziemy je przechowywać. Teraz masa. Do misy robota wrzucam sto pięćdziesiąt gramów miękkiego masła i ucieram.
Następnie do utartego masła dodaję po łyżce serek mascarpone dwieście pięćdziesiąt gramów i puszkę masy krówkowej kajmakowej pięćset dziesięć gramów. Po chwili może Wam się wydawać, że masa się zważyła, ale spokojnie, za chwilę wszystko ładnie się utrze. I gotowe. Następnie około jedną trzecią masy wykładam na pierwszy placek i rozsmarowuję dokładnie.
Przygotowałam sobie herbatę z cytryną i z odrobiną miodu i będę w niej moczyć biszkopty jak do tiramisu.
Na biszkopty wykładamy kolejną część masy, niewielką, tyle tylko, żeby przykryła biszkopty. Zostawiamy sobie jeszcze odrobinę na sam wierzch. Rozsmarowujemy i nakładamy drugą część biszkoptu. Następnie reszta masy. Cieniutka warstwa na sam wierzch. Rozsmarowujemy dokładnie na wierzchu i wstawiamy ciasto do lodówki, najlepiej na całą noc, niech sobie porządnie zmięknie. Na drugi dzień dekorujemy ciasto śmietanką ubitą z łyżką cukru pudru, śmietanki dwieście mililitrów. Ubijamy na sztywno. Na końcu wsypujemy jeden miks do śmietany i gotowe. Przekładamy do rękawa cukierniczego i wyciskamy różyczki zbitej śmietany na wierzch ciasta. Na koniec jeszcze krówki. Kroimy w paseczki, w plasterki, w kawałeczki, jak wolicie, i układamy na wierzchu. I gotowe. Można kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTubie. Tam znajdziecie dużo ciekawych pomysłów na ciasta i nie tylko.
Do usłyszenia!